Stęskniliście się za Pyro? Białogard Comic Con niestety się już skończył, a ja opowiem Wam, jak było. Ale żeby od tego zacząć, wpadnijmy do strefy Pyro. Było to miejsce, gdzie mogli się spotkać miłośnicy mangi i anime. I tak mieliśmy do tego cały jeden budynek. Na samym wejściu witała Was tablica, gdzie mogliście wpisać swoje ulubione anime. W tym budynku odbywały się również przeróżne warsztaty, można było zobaczyć porozwieszane cosplaye, a także była strefa Pyro dla młodszego odbiorcy, gdzie mógł sobie usiąść i pokolorować tego słodziaka. Następnie przechodzimy do sali prelekcji, gdzie właśnie, chyba kojarzycie, kartunistka przygotowuje się do Japonii zatrzymanej w czasie. A te przepiękne banery dostaliśmy od JPF-u. Jak widzicie, mapka całej imprezy jest dosyć spora, Pyro jej pilnuje. A tu macie część prelekcji, którą właśnie prowadzi Kasia. A tu macie Krystiana, który mówi o yokai. Na szczęście nic nas nie straszyło na tej prelekcji. A tu macie Anitorię, która opowiada o manhwach oraz wielkie potwory, czyli Kamil i Godzilla. No i oczywiście nie mogło zabraknąć mnie. Po dobrej prelekcji musieliśmy wpaść na dół do Yaki Kingu, gdzie mogliście nabyć takie niesamowite prace od Yumiko, a jeżeli zgłodniliście, to mogliście wpaść m.in. na Okonomijaczka albo na Śniega, a to musicie posłuchać.
雪のようなデザート、jak spędzimy w Japonii śnieg.
Więc tak wyglądała nasza strefa, ale nie tylko mangą i anime człowiek żyje, więc wpadnijmy jeszcze na komiksy. W tym miejscu komiksy miały swoje święto. Zaproszono niesamowitą ilość świetnych komiksiarzy, nawet z Włoch, a po autografy z Wrysem ustawiały się naprawdę ogromne kolejki. Również było mnóstwo świetnych polskich artystów komiksowych, których poznałam i naprawdę ciężko było się na coś konkretnie zdecydować. Tu widzicie przepiękne rysunki Adama, który rysował właśnie na żywo, dosłownie przed nami. Naprawdę Adam, piękna robota. Widzicie tych soczystych panów? Naprawdę polecam. A to jest świetne, już czytałam. A teraz wpadniemy do Bizarium, czyli do Margot Ćmy, która tworzy te rzeczy sama ręcznie. I powiem Wam, że miłosne przygody Grzyba Ignacego to jest perełka, ale o tym powiem w osobnym filmie. Można było znaleźć mnóstwo ręcznie robionych rzeczy. To wszystko jest zrobione. Tak, słuchajcie, oczywiście musiałam coś tu kupić, ale to też inna kwestia, bo to przez Anitorię. <laughs> Tu macie strefę retro gier, na której można było sobie poklikać. No a tu macie znowu strefę z kolorowankami i nie mogłam się oprzeć, żeby nie nagrać, ponieważ zobaczcie, Pyro w wersji Applejack niesamowity. A tu pozdrowię serdecznie moją